Wiosna, tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty dziewiąty rok. Sielankowa wieś Norfolk we wschodniej Anglii. Mieszkańcy żyją spokojnie, znają się od pokoleń. Trzynastoletnia April Fabb wsiada na rower, by odwiedzić swoją siostrę. Ma ze sobą papierosy jako prezent dla szwagra. Trasa? Zaledwie kilka kilometrów. Ale nigdy tam nie dociera. To, co wydarzyło się tego dnia, pozostaje jedną z najbardziej zagadkowych spraw kryminalnych w historii Wielkiej Brytanii. dwudziestego drugiego kwietnia, około godziny czternastej, April wyjeżdża z rodzinnego domu w Meton. Jest widziana jeszcze przez kilku sąsiadów. Uśmiechnięta, spokojna, bez żadnych oznak niepokoju. Około czternastej piętnaście, zaledwie kwadrans później, ktoś znajduje jej rower na poboczu wąskiej wiejskiej drogi. Starannie ułożony, jakby odstawiony. Ale po April nie ma śladu, ani krzyków, ani świadków, ani dowodów. Rozpoczyna się ogromna operacja poszukiwawcza. Policja, ochotnicy, psy tropiące, nawet wojsko przeszukują pola, lasy i rzeki. Przesłuchano setki osób, żadnych rezultatów. Śledztwo trwa miesiącami. Pojawiają się dziesiątki teorii. Porwanie, ucieczka, wypadek. Ale nic nie pasuje. April była cichą, spokojną dziewczynką. Nie miała powodu uciekać. Sprawa nigdy nie zostaje zamknięta. Na przestrzeni lat policja powraca do niej wielokrotnie. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku dochodzi do ekshumacji nieznanych szczątków znalezionych wcześniej, ale to nie April. W dwa tysiące dziesiątym roku, na sześćdziesięciolecie jej urodzin, sprawa ponownie trafia do mediów. Policja sugeruje, że może mieć związek z innym głośnym zaginięciem, Genette Tate, która zniknęła w podobny sposób w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku. Minęło ponad pięćdziesiąt lat. Rodzice April zmarli, nie poznawszy prawdy. Nie ma ciała, nie ma świadków, nie ma odpowiedzi. April Fabb po prostu zniknęła. A może ktoś wciąż wie, co się z nią stało? Jeśli ta historia cię zaciekawiła, daj znać łapką w górę. A jeśli chcesz więcej takich spraw, tajemnic i niewyjaśnionych zagadek, zasubskrybuj kanał. To dopiero początek naszej wspólnej drogi. Każda subskrypcja naprawdę ma teraz znaczenie. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Archiwum Strachu.